No i w końcu nie poszło na tego Sylwestra. A planowała wszystko już we wrześniu i bardzo się cieszyła. Jej Andrzej też się cieszył, ale nic z tego nie wyszło. Zawsze myślałam, że jak jestem grubsza niż inne kobiety, to jestem gorsza. Ale to nieprawda. Rubens o tym wiedział. Czasami miewam takie znakomite sny. Śni mi się golonka. Ach, czy grubasy mają ciężko? Bardzo ciężko. Grubasowi nie wolno zaprotestować, bo jak grubas zaprotestuje, to zostanie sam. Ale to nieprawda. Nauczyłam się, że mogę polegać na sobie, na swoim życiu i na tych ludziach, których po prostu lubię. Hmm. Grubaska. Izabela Noszczyk, zapraszam serdecznie.